Siema, ja jestem Gabi i muszę powiedzieć wam o czymś bardzo ważnym. Słyszycie to? To przesyłka do kociego domku. Miau. Przywieźli jakąś paczkę. Ciekawe co to? Hmm, wygląda podejrzanie znajomo. O, wow, ale to fajne. Wow, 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 ale koszulka fajna. Wow. Śpiewanka zmniejszanka. Uszczypnij się, gdy masz uszka te, pandusia złapie, trzymaj się. Jestem tutaj. Chodźcie ze mną. Dzisiaj będziemy gotować sobie dubajską czekoladę. Co ty robisz w mojej kuchni? Ja... Ty... To jest moja kuchnia! Ale ja tu tylko... To... W... Idź mi z kuchni! Chciałem tylko nagrać dubajską czekoladę. Teraz ja wam coś ugotuję. Zobaczmy, co ten smród tutaj zostawił. Jakieś kataifi, dobra. Czekoladę. Mm, nic ciekawego. Dobra, nie umiem gotować. Idę. Może poczekam, aż się coś zrobi. Hmm. Widzicie pandusia? Bo ja nie. Nie widzę pandusia.
Przytula tak. A, a masz, a masz, masz, a masz ty, smrodzie ty, uciekaj z mojej posesji, ty, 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 a masz, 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 ty, a, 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 a. Jestem Kiciuś Panduś.
Tak, tak, to jest Kiciuś Panduś.
Kiciuś Panduś! Trzymaj się!
Już chyba zaraz kończymy.